Ja pół godziny nagrałem i mam 56%.
No dobra, co ci tak dużo zre...
Ja mam Samsunga.
To da ci dużo zre baterii.
Ja mam Samsunga, a ty?
Realme.
Realme chyba.
<laughs> Ja wiem. To się nagrało. <laughs> Dobre.
Słuchamy?
Nie, wiesz co, później to odsłucham.
Mogę to ustawić na softa?
Ja no może, że co tam.
Słuchaj.
Okej. Aha, ten. No to? Chodzę. Więc jest. To nie.
Nie. Wow. Chyba się tam nakręcam. Wow. Ech. No, jest chyba nakręcam. Sam. Okej. Chyba pójdę. Wow. No.
Okej. Tak będzie to. Nie.
Widać.
Piotr?
Co?
Ja znalazłem ci z grób.
Nie pierdziel.
<laughs> Na serio.
Ja zaraz tam pójdę, ja muszę jeszcze ten obiekt nagrać.
To pójdzie za mną, okej?
No tylko poczekaj, jeszcze muszę ten obiekt nagrać.
To ja idę do ciebie tu. Hop. Hop. Hop.
Ja pierdzielę, jakie grube to.
Ja jeszcze to nagrałem.
O, grubo. Grubo, to co mi mówisz, to jest grube. No, fajne, no, jak to zatrzymało, no. Ale to jest grube, no. No.
Rere kum kum, rere kum kum.
No to jest w ogóle hit.
Rere kum kum, rere kum kum, rere kum kum, rere kum kum.
Aha. Same żaby, kuźwa, mania.
<laughs> Pszczółka bzykuska.
Ta. Ja cię, co za... Ja, to są takie, to ma widać, to wiesz.
Piotr?
No.
Mam pytanie, czy byś zrobił mi zdjęcie?
Co? No spoko. A mogę ci zrobić? Po co nagrywania mogę robić zdjęcia.
Ja tak samo.
No to czekaj, ustaw się tylko.
Ustawiłem się.
Dobra.
Później sprawdzę, jak to wyszło, bo to na razie nie mogę.
Dobrze.
Dobra.
Podeślesz mi.
Tak, dobrze.
Wiesz czemu?
No tutaj, no, czemu?
Bo jestem sobie na Instagrama stawić.
No dobra. No, jest dalej. No to wiadomo. Tradycyjnie. No, tutaj jak musi być. No wiadomo. No tutaj to... Aha, dopiero teraz zauważyłem tą półeczkę. Kity dopiero teraz. Półeczkę zauważyłem. No.
Tu dziwny napis jest.
No. Ta jaki? No myśmy tutaj byli, no i co?
Ale nie zauważyłem, nie zwróciłem uwagi na napis. Zobacz.
Jaki?
CB. To jest ciebie inaczej.
Aha, dobra. No, co ty nie powiesz?
Ej, Puma.
No, Puma tak, tutaj leżała.
Ciekawe.
No, obiekt jest interesujący, no nie powiem. Tu mam ten obiekt. Wow, to.
Przejścia nie ma tam.
O, dobra, tu jakaś szafka. Z piwami jeszcze. Takimi pustymi.
Zobaczymy jedno.
Ta, no nie, będzie pełne, co ty? Absolutnie.
Dawaj, zobaczmy jedno, nagraj jedno, jak biorę, okej?
Dobra, spoko.
Dawaj, teraz nagrywaj mnie. Ja koledzy teraz zobaczymy z kolegą, jak wygląda jedno z tamtych piw.
No. Puszek.
Pokazuj tam.
No. No dobra, już pokazuję, no.
Może tam tu, może to. Heineken, Hanra, Teropak pewnie pisało.
No na pewno, wiesz, to...
Pulit. I nawet jedna setna mililitra jest. Ale nie pijemy.
No jest, ale... Nie, bo to wiesz, może być...
<laughs> Ej, czy to nie byłoby reklama dla... Czy to nie reklama teraz?
Nie wiem, chyba nie. Ale jak zrobisz reklamę, to jest hit.
A jak to reklama, to pozdrawiamy Hanraka.
No to super. No i dziękuję, no.
Ej, ja robię właśnie reklamę.
<laughs>
Nie, ty to nagrywasz.
Tak.
Masakra.
<laughs> To no będzie reklama na YouTube. <laughs>
Ej, zobaczymy, co oznacza to 2115.
Tak. No to zastanawia akurat. Wiesz? Ja tamte obiekty dwa nagrałem, tamte. Bo...
Tamten też.
A ty co, który? Ten.
Tamten za drzewami.
No. No tam... No... Tam jeszcze nie.
Ale tu już tą część, co byliśmy, to nagrałem.
O, Z, M, A, S,
Ale teraz to, ja już nie wiem.
nie, 3,
No bo co, ściany są fajne, no.
4, 1, 15.
No. Nie no, ale super, taka to naprawdę.
Ja idę na dwór zobaczyć, choćby to ja idę zobaczyć.
Ja pier... Dobra. Chodźmy, bo to...
A, nie miałem wąt patrzę.
No, to mogę sobie poszukać.
Odnosi się do nazwy polskiej grupy hip-hopowej.
Aha, to oznaczało 2, 2, 1, 2, 1, 1, 5.
2115.
No, ale to wie, to jest jakby w jakim stopniu, wiesz. To w jakim stopniu?
Mogę przeczytać.
A 2, tego to dasz.
Oznaczenie 21.
Mhm.
Można jeszcze raz szybko patrzymy.
No.
Oznaczenie 2115 odnosi się do nazwy polskiej grupy hip-hopowej, której członkowie są m.in. Wit, Wich, Hite
No.
2115, Bredos 2115 i Kułkę 2115. Grupa została założona w 2015 roku, co nawiązuje do nazwy zespołu.
Okej. No to jest ciekawe, akurat tego to nie wiedziałem, więc... No już.
Franek uczy i zabawia.
No, już przynajmniej wiadomo. Chociaż coś.
A to mówił Filip, ty na YouTubie.
Tak. No.
To idziemy tam nagrywać?
Tak, jak chcę zobaczyć to, bo wiesz. Dobra, tutaj też jaka przyczyna. O, uwaga.
To idź za mną cały czas.
Co? Dobra, już idę.
A ty ten obiekt nagrywam na tym filmie?
A też mogę, wiesz.
To chodź.
Nie nagrywałem akurat, więc no. Jakby idziemy teraz do drugiego obiektu. Widzowie. <laughs> No.
Ja już tam byłem, więc ja wiem co i jak.
No.
I jeszcze zobaczycie nietypową rzecz na tym filmie.
Tak, jeszcze zobaczycie, no pokażemy wam, co tutaj się jeszcze kryje. To jest nawet ciekawe miejsce. Nawet. Dobra.
Ursus, tutaj to jest. Wow, dobra. Trzeba tutaj uważać, bo tutaj jest.
Tak.
No, to jest ciekawy obiekt, o. Jaki obiekt? <laughs>
Na podcaście niestety szukamy wejścia, ale nie było.
Nie?
Nie było.
Szkoda.
Chyba se weźmiemy następnym razem drabinę ze sobą.
Ale po co ci drabina? Ale co, kurde, chyba nie może, że mamy wejść z górą.
Nie damy rady 40 minut chodzić.
Nie?
Nie damy rady. To damy.
A chyba damy.
Ale ja jeszcze muszę szybko lecieć wtedy.
No to...
Ja też muszę szybko biec na kolejkę.
No dobra, no to wtedy będzie leciał, no a ja po prostu...
Albo powiem mamie, że wyszły małe komplikacje. Chodźcie teraz dalej.
To...
Ale ty to nagrywasz?
Tak, nagrywam.
A
Drogę.
to chodźcie.
Ale spokojnie. Chodźcie, no więc zobaczcie, jak tu jest. Zarobiście. I tak wygląda.
Ja mam pomysł.
Ty, a co tu mogło być? Bo tutaj wygląda to ciekawie, tylko muszę włączyć latarkę.
Ja włączyłem ci.
Tak. Ja włączyłem też, mam podwójnie.
To jedna osoba wystarczy.
Dobra, takie coś, jaka szafka, nie wiem.
Chodź.
O, co to jest? Stolik?
Chodź.
No już idę, już. Idę.
Działająca pianka.
Ta. Co to za... Ty, jakie fajne, ty. No. O, tu kiedyś był kominek, na pewno, na 100%.
Kafelkowy.
Tak, widać.
Z lat 90.
Tak, widać to.
XX wieku.
O, i kotek.
Były takie.
No, oczywiście kotek musi być. Aha, fajnie nazwali kota. <laughs> Laura. To ma być kot. Taki. Oczywiście. Żeby nie było. No co, tutaj. To oprócz buta, no czekaj, muszę wszystko nagrać, bo kurde.
Chodź.
To tutaj było, to była na pewno jakaś szafa.
Czekaj, a zobaczmy jedną książkę.
Może zobaczyć. Przy okazji pokazać widzom, bo to kurde mi to pewno ciekawi. Co to jest? Co to jest za książka? A, dobra, no.
Brud.
Okej, ciekawa.
Okej, ciekawe.
Książka, no. No. To jest też ciekawe, no.
Ciekawe. To odkładamy na miejsce.
Tak.
Ja mówię prawo urbexowiczów.
Tak, trzeba odkładać rzecz na miejsce.
Tak, idziemy dalej.
O właśnie, tam jest jeszcze kolejne pomieszczenie, to jest też tam trzeba pójść.
Tutaj.
Ja tu nagrywałem, to tu jeszcze jest szafka,
No dobra, tylko może to jeszcze
w której nic nie ma.
Aha, super.
Tam też jest pajączek.
No pajączek tam już. O, a co to jest? Okej, to jest dziwne. To jest dziwne.
Pralka.
Prawdopodobnie.
Nagraj tu i ciebie zaprowadzam do tego obiektu, to ci mówię, jak nie nagrywałem.
Dobra. No.
Tu chodź, nagraj.
Dobra. Okej, no. Tylko tutaj nic nie ma oprócz, aha, rozwalonego kibla. No tu no. No i co? No nic, no. Pajączek, o, jakiś owad jest. No, nic ciekawego.
Tu jeszcze trzeba.
Zwykła łazienka. Zwykła łazienka. No i co? Tutaj ściana.
Ej, lejek.
No bez jaj, naprawdę.
Tak, lejek.
Te, jaki dziwny. A ty, jaka ładna tapeta tutaj była kiedyś. Pozostałości są. A jaka ładna.
Zabawka.
No nie ma zabawy dziecięca.
Tak, dziecięca.
Jocie ty. Ja muszę na to przybliżyć, bo to jest chore. Czekaj, ja to wyłączę.
Dziwne bardzo.
Mega dziwne.
Maszyna do szycia dziecięca.
Okej, zaczyna być coraz dziwniej.
Ej, zniszczony odkurzacz.
Jeszcze odkurzacz jest, ta?
Zobacz.
Dobra, czekaj, idę. Odkurzacz, o ja, jaki duży. O kurde, nieźle. Dobra, no to gdzie teraz ten?
Tutaj drukarka.
No, idę. Tak, tak,
A teraz chodź za mną.
dobra.
Widzowie.
A gdzie ty ten grób widziałeś?
Nudy zaczął.
Gdzie to było?
O. Ja sobie z nudów wszedłem.
No. No i nie mów, że grób znalazłeś.
Tak. Właśnie do niego zmierzamy.
Ja! Grubo, jak to będzie na odcinku, oj, to będzie grubo.
U mnie no to jest, tyle powiem.
No, u mnie też będzie, mój odcinek.
Ja sam się doszedłem do tamtego obiektu i nie udało mi się, ale byłem blisko dostania się.
No. No.
Chodź.
Tam jest ciężko się dostać, to wiesz.
Nie, dałby radę.
O, to jest.
Tak.
A, tu jest dopiero przy tym torze. Jeszcze.
My idziemy właściwie teraz, jak ja bym wracał. Idę drogą, którą ja wracałem.
No dobra.
Myśleliśmy, bo ja szedłem tamtędy, a my pójdziemy tędy.
Okej.
I poza tym ta piłka Manchesteru United jest.
Tak?
Tak. Jabłka, materac.
Aha. Ała. O, jabłka. Pełno.
Grób. Chodź.
Grubo. Grubo.
Chodź tędy.
Ale czyj to jest?
Tu jest właśnie nazwa.
To ja muszę chyba...
Józef Jazdowski.
Gdzie? A, ty jaka stara ta.
Czekaj.
Ale wow. Jaki stary to jest.
Szósty.
Ty, ale grubo.
Urodził się 15, a zmarł 6
Ale tu wiesz, ty 1978.
miesiąca. XX wiek.
O wiesz, kurde ile.
Przeżył całą drugą wojnę światową i nawet całą pierwszą wojnę światową.
No, to już w takim miejscu.
Tu jest też piłka poza tym.
No.
Ciekawa nawet.
No, nawet ciekawe, nie powiem.
Teraz chodź.
Dobra. No uwaga na ten napis.
Mogę iść tędy.
Ja pójdę dookoła. Ja lubię.
Idziemy te do miejsca, w którym byłem blisko od zobaczenia.
No.
Tego obiektu.
Tam.
Chodź.
Dobra.
To było tu.
Tu?
A teraz pamiętam.
No nie był tutaj kolejny budynek.
Tak, tu jest wejście do kolejnego, ale tu jeszcze jeden jest, do którego chyba idę, nie idę zobaczyć. Tam jest pewnie Sambo.
No to jest, no wiecie, to jest takie małe coś tam.
To już wracamy.
No chyba tak, czekaj, zobaczę.
To chodź.
Ała! Dobra, to będzie wracam. To nic.
Chodź.
No co tu jest? No tu nic nie ma, no oprócz tam coś widać, no. No, no.
Chodźmy już.
No, no to. No tak, to ja już ogółem, no. Już.
Nie ma szans.
Nie, nie ma, co ty.
Chodźmy.
Ja już pójdę już wtedy. Tylko muszę zakończyć film. To. Jeden, czekaj.